Dzisiejsza konferencja będzie dotyczyła serca pielgrzyma. Jak wiemy, temat naszej całej pielgrzymki, naszej grupy, to jest droga serca. I chciałbym, żebyśmy się dzisiaj przypatrzyli trzem historiom pielgrzymowania, drogi. Pierwsza, kto wie, jak nazywał się założyciel jezuitów? Ignacy Loyola. Wiecie, kiedyś usłyszałem bardzo ciekawą konferencję o Ignacym. To był człowiek, który żył w Hiszpanii, na terenach Hiszpanii barokowej, XV-XVI wiek. Był rycerzem, założył zakon, był ogromnym mistykiem. Niektórzy mówią, że jednym z największych mistyków w historii Kościoła. Kiedyś sporządził listę swoich wizji mistycznych i opisywał je jednozdaniowo, gdyż był człowiekiem, który nie umiał opisywać jakoś tak w sposób wyrafinowany wielkości swoich doznań mistycznych. Natomiast, jak na przykład powiedział, zobaczyłem Trójcę Świętą, objawiła mi się na kształt trzech klawiszy organów. Jak człowiek zaczął się zastanawiać na temat wymowności tego znaku i tej wizji, no to bardzo łatwo było dojść do wniosku, że faktycznie wizje Ignacego były niesamowite. Ale to był też człowiek, u którego największe rzeczy, najważniejsze rzeczy rodziły się z porażek. Sam o sobie mówił, że jest pielgrzymem. Podyktował swoją autobiografię i tę autobiografię dyktował, nie mówiąc o sobie w pierwszej osobie liczby pojedynczej, tylko mówił o jakimś pielgrzymie. I mówił o tym, że jest pielgrzym. I opowiadał o historii pielgrzyma. Celem jego pielgrzymki, czy pierwszy cel jego pielgrzymki, to była Jerozolima. Wielkie, ogromne, ogromne pragnienie jego serca, jego życia, to było, żeby być blisko jego nowego mistrza, Jezusa Chrystusa. Wcześniej swoje życie oddawał innym mistrzom, innym królom, którzy mu obiecywali bogactwo, obiecywali mu sławę, których pragnął każdą komórką swojego ciała. Pragnął sławy, pragnął pieniędzy, pragnął pozycji, pragnął, żeby być wielbiony. A tutaj się objawił nowy mistrz, który mu głosił ubóstwo, który mu głosił zniewagi i obelgi. I okazało się, że Ignacy zapragnął być w tych miejscach, w których ten mistrz żył, czyli pragnął dojechać do Jerozolimy. I Trwało to kilka lat, zanim do Jerozolimy się dostał. I kiedy już tam dojechał, kiedy już był w tych miejscach, kiedy już zobaczył kamień, z którego Pan Jezus miał wstępować do nieba, widział ślady stóp, które tradycyjnie mówi się, że są śladami Jezusa, kiedy właśnie wstępował do nieba. Zapragnął tam spędzić resztę swojego życia, żeby żyć tam, gdzie żył Jezus, chodzić tymi samymi drogami. I wtedy wydarzyła się jego chyba pierwsza wielka porażka, bo jedyną możliwością, żeby tam przebywać, było, że trzeba się jakoś dogadać z Franciszkanami. Poszedł więc do klasztoru Franciszkanów i powiedział, że on by bardzo chciał prosić, żeby go mogli tutaj nocować, żeby mógł gdzieś tam z końmi, w jakiejś stodole, gdzieś tam, jak pielgrzym, między jakiś rozbić sobie namiocik. A Franciszkanie mu powiedzieli, no wiesz co, to jest zły pomysł. On na to nie, no ja nie chcę nawet jedzenia, ja chcę tylko, żebyście mi dali jakiś kawałek podłogi gdzieś tam, żebym mógł tutaj spać. I oni powiedzieli, weź nas nie wkurzaj, bo jeżeli ta rozmowa będzie się dalej, będziemy ją kontynuować, to w efekcie my możemy na ciebie rzucić ekskomunikę, więc będziesz wyłączony z kościoła katolickiego. A wejście do tego kościoła, tak świadomie, dla Ignacego było czymś niesamowicie istotnym. Ignacy miał pomysł dotyczący celu swojej pielgrzymki. Chciał iść do Jerozolimy. Miał konkretną wizję tej pielgrzymki, że całe życie spędzi w Ziemi Świętej. Okazało się, że wszystko mu się nie udało. Że wszystko mu się rozsypało. Podczas tej drogi to nie było tylko tak, że on po prostu wędrował i po prostu tylko chodził. Ale podczas tej drogi oddawał się modlitwie. Ale był człowiekiem nie tylko modlitwy i zapatrzenia w Pana Boga, lektury Pisma Świętego, medytacji ignacjańskiej, rachunku sumienia, ale był też człowiekiem służby. To znaczy, kiedy dochodził do jakiejś miejscowości, gdzie chciał spędzić dłuższy czas, to zawsze szukał jakiegoś szpitaliku, gdzie były osoby chore, gdzie były osoby niedołężne i tam zaciągał się do roboty, po prostu służył. Służył potrzebującym. Wiedział, że modlitwa i służba nigdy nie chodzą oddzielnie, że one zawsze muszą iść razem. Że służba powinna prowadzić do modlitwy, a modlitwa powinna prowadzić do jakiegoś zaangażowania.
I to działo się podczas jego drogi. I na bazie tego jesteśmy w stanie zobaczyć najważniejsze elementy jego duchowości. Bo okazuje się, że spotkanie z Jezusem, tym, który jest jego nowym mistrzem, tym, któremu chciał oddać całe swoje życie, to spotkanie z Jezusem nie dzieje się w miejscu, które miało być celem jego drogi. Tylko to spotkanie dzieje się po drodze. Okazuje się, że to, co najważniejsze dla jego samego, to, co sprawiło, że możemy dzisiaj powiedzieć, że jest jednym z największych mistyków chrześcijaństwa, katolicyzmu, to to, co najważniejsze, wydarzyło się nie w Jerozolimie, nie przy tym wielkim kamieniu, gdzie są tradycyjne ślady stóp Jezusa, ale wydarzyło się na przykład w takiej małej miejscowości, która się nazywa Manresa, gdzie po prostu nocował w jednej z jaskiń. I tam zadziały się rzeczy wielkie. Że największe rzeczy działy się nie właśnie gdzieś tam przy klasztorze Franciszkanów, ale kiedy on wędrował przez Rzym i zmierzał do Rzymu i myślał, że w tym Rzymie dokończy swojego życia. I wtedy właśnie objawił mu się Chrystus, który powiedział, że będę Tobie przychylny w tym Rzymie. W miejscowości La Storta. Największe rzeczy u Ignacego wydarzyły się nie w miejscu dojścia, ale po drodze. I że ta droga dla niego jest nie tylko miejscem modlitwy, nie tylko droga polega na tym, żeby dotrzeć z punktu A do punktu B w jak najkrótszym, jak najszybszym czasie. Tylko w tej drodze dzieje się modlitwa, dzieje się jego osobiste westchnienie, jakby podniesienie swojego ducha do Chrystusa, do Pana Boga. Ale podczas tej drogi dzieje się też służba, czyli jakieś konkretne zaangażowanie na rzecz drugiego. Zaangażowanie, które on też uważał, że powinno się dziać hojnie. To znaczy, że powinno polegać na tym, że człowiek jeden na drugiego jest uważny. Że jak dochodził do miejscowości, gdzie zamierzał spędzić dłuższy czas, to okazywało się, że w tym miejscu jest bardzo dużo osób potrzebujących, bardzo dużo osób biednych, a na przykład on, tak się zdarzyło, że przy sobie miał jakiś zapas jedzenia, który sobie zgromadził na to, aby mieć zabezpieczenie w drodze na statek, na który chciał się zaciągnąć, a miał płynąć do jakiegoś portu. Więc jak zobaczył tych potrzebujących, to pomyślał, że chyba jest tak, że ma im usłużyć z tego, co posiada. Że ma się podzielić z tym, co ma.
Więc jeżeli mielibyśmy powiedzieć, jak wygląda nasza czarna droga, jak wygląda nasza grupa, no to ten Jezus do ciebie będzie mówić niekoniecznie w Częstochowie. Wiesz, jak będziemy już tam na miejscu, to jeżeli wcześniej nie pielgrzymowałeś z pielgrzymką, to może się okazać, że te 30 sekund, które będziemy przed obrazem Matki Bożej, to będzie najmniej znaczący moment na całej tej trasie. Bo może się okazać, że ten najważniejszy będzie podczas grupek dzielenia. Może się okazać, że ten najważniejszy będzie wtedy, kiedy będziesz przybijać piątki dzieciom gdzieś na wiosce. Albo może się zadziać jeszcze gdzieś zupełnie indziej. I nie jesteś w stanie tego nawet przewidzieć, jak to będzie wyglądać. Ale jedno jest pewne, ten Jezus na tej pielgrzymce będzie do ciebie mówić. Bo On tutaj jest obecny i On idzie razem z nami. Mało tego, pielgrzymka to jest też i nasza grupa, to jest też okazja do konkretnej służby. Może być tak, że masz takie doświadczenie, że jakieś takie poczucie bezpieczeństwa, że jesteśmy tutaj zaopiekowani. No bo są ludzie, którzy myślą o tym, gdzie mamy iść, mówią, gdzie mamy dojść. Są tacy, którzy przygotowują nam jedzenie. Są tacy, którzy rozdają wodę po drodze. Są tacy, którzy dbają o to, żeby nas samochody nie rozjechały, a jeżeli coś nas boli, to nas opatrzą i dadzą nam leki. Jesteśmy zaopiekowani. Natomiast warto mieć oczy otwarte, a jeszcze szerzej otwarte serce, żeby myśleć, do jakiej służby Pan Bóg mnie tutaj wzywa. I oczywiście może być tak, że jest aktualnie w stanie zdrowia, nie jesteś w stanie coś zrobić dla drugiego. Ale może być tak, że warto Panu Bogu oddać swoją dyspozycyjność, aby Mu powiedzieć, że do takiej służby jesteś gotowy. A wtedy, jeżeli Ty Mu to powiesz, to On sam znajdzie taki moment. Dlatego jest to dosyć niebezpieczne. Ale może warto, bo może to jest właśnie jeden z elementów, do których nas Pan Bóg wzywa. Żebyśmy się nie tylko modlili, nie tylko dali się zaopiekować, ale też żebyśmy umieli się zaopiekować innym. I teraz będzie takie 5 minut i proponuję, żeby się złapać z jedną, drugą osobą i będzie to polegało na tym, że to są tak zwane czarne dialogi albo dialogi na czarnym asfalcie. I będzie konkretne pytanie, mianowicie, żebyśmy sobie podyskutowali o tym, do jakiej służby tutaj na pielgrzymce myślę, że Pan Bóg może mnie zaprosić, do jakiej służby, do jakiej pracy, do jakiego zaangażowania może być tak, że chciałbym się zaangażować, a do jakiej służby na pewno nie. I zapraszam 5 minutek.